Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Kucharski i zapraszam na program Mam pomysł na Łódzkie. Dzisiaj moim gościem jest pani Elżbieta Królikowska-Kińska.
Dzień dobry.
Pani poseł, dlaczego warto jest głosować? Dlaczego warto wybierać dobrych przedstawicieli do samorządu?
Dlatego, że ci przedstawiciele będą w naszym imieniu podejmować bardzo ważne decyzje. Dla samorządów jest przeznaczone bardzo dużo pieniędzy. To są miliardy i ktoś będzie decydował, na co te miliardy będą wydane. Dlatego warto jest dokładnie poznać kandydata, dokładnie poznać program ugrupowania, na które się głosuje. Warto głosować.
Miliardy dla samorządów to lepsze życie Polaków. Zaprośmy zatem na wybory.
Zapraszamy na wybory. Spotkajmy się szesnastego listopada w lokalach wyborczych.
Dziękuję pani poseł.
Dziękuję.
Moim i państwa gościem była pani poseł Elżbieta Królikowska-Kińska.